No chodź, bo już jesteś na żywo, na live.
Jak już, już leci?
Tak, już leci, jedziesz.
Jak już?
No.
Czekaj. Moment. Dobra, słuchajcie. Nazbierało się może niedużo, ale konkretnie, solidnie jedna gra na Playa piątkę. Zajebisty unikacik, z którego się bardzo cieszę, ale lecimy po kolei. Od mniejszych do lepszych, chociaż nie wiem, czy to takie mniejsze. Pierwszy tytuł Injustice, Gods Among Us, gierka bijatyka na podstawie, tutaj może nie na podstawie, ale ogólnie w uniwersum D C, czyli Batman, Superman, Joker i cała ferajna klepią się po, po, po mordach w klimatach właśnie Mortal Kombat, poza tymi finisherami, tutaj nik-, nikomu kręgosłupa nie wyrywa, ale za to są takie super spektakularne właśnie ataki, jak, jak na przykład gdzieś tam Superman potrafi wybić kogoś w powietrze.
To ja chcę w to zagrać.
To ja chcę w to zagrać, to zagrasz w to. To jest...
A trudne to czy to jeden guzik?
Przecież ty i tak, przecież dla ciebie to jest tak jeden ciul, bo ty tak naciskasz guziki, to tak, wystarczy tak naciskać, jak w każdą...
Ale czy to wystarczy jednym guzikiem? Czyli to jest ekstra gra dla mnie, tak?
Tak, tak zwane na pająka można grać, więc e, Agata to ogarnie.
Jednym palcem.
Jednym palcem, nie no, musisz więcej palców, żeby coś tam się działo. E, ale, ty, ale co najważniejsze, słuchajcie, e, jest to wydanie właśnie e, Ultimate Edition od, od razu z kilkoma dodatkowymi postaciami właśnie z Game Pa-, z tego, nie z Game Passa, tylko e, z przepustek sezonowych, gdzie były dodawane nowe postacie i mam nadzieję, że są na płycie. Nie sprawdzałem tego jeszcze, ale płyta też jest oznaczona właśnie logiem, że jest to płyta właśnie z Ultimate Edition. E, I mam nadzieję, że to nie było w formie kodów wydane, tylko że jeżeli mam Ultimate Edition, no to na płycie mam wszystko. Słuchajcie, to zaraz cenę Wam podam, bo kupiłem te dwie gry w pakiecie, a drugim tytułem była druga część. Akurat to chyba jedna kobieta sprzedawała na Vinted za czterdzieści złotych obydwie gry. E, więc zważywszy, że nie miałem ani jednej, ani dwójki, w jedynkę grałem na PlayStation trójce w plusie, e, to od razu kupiłem sobie dwójkę, bo co najważniejsze, obydwie części są właśnie w wydaniu, e, tutaj mamy Legendary Edition, czyli też wszystkie postacie e, z właśnie z Season Passa, który był systematycznie dodawany do gry, są właśnie dorzucone. Tutaj mamy między innymi Żółwia Ninja, Hellboya właśnie, Darkseida, y, z Mortal Kombat Raidena, bo sama gierka ma taki rodowód też trochę, można powiedzieć, mocno przyczepiony do, do, do Mortala i ma bardzo podobną grafikę, taką stylizację, bo, bo to były bardzo właśnie podobne gierki. Z tyłu widzę jeszcze Skorpion, więc nie wiem, czy oni tu go dodali, czy nie. Ja w dwójkę nie grałem, grałem tylko w jedynkę, ta jedynka miała całkiem fajny tryb fabuły. Bardzo fajna fabuła, przechodziliśmy sobie tam historię. Tu przypuszczam, że też, także będę pewnie sobie ogrywał to, bo akurat jeżeli chodzi o bijatyki online nie gram, ale gdzieś tam fabułę lubię sobie pyknąć przy niedużym poziomie trudności. Gierki się bardzo dobrze sprawują, także za te dwie gry dałem czterdzieści złotych plus koszty wysyłki. Myślę, że to jest bardzo dobra cena. Tym bardziej, że są właśnie te już pełne edycje e, ostateczne tych dwóch tytułów, także bardzo fajne. E, kolejna gra, e, nówka e, w folii. Jest to tytuł Morbid the, the Seven Acolyte, czy jakoś tak, pewnie przekręciłem, jak to mam w zwyczaju nazwę. Co to jest? Od razu mówię, pikselowa, brzydka gierka w takich klimatach gore. Jest to hack and slash z widokiem od góry, właśnie porównywalny troszkę do Soulsów. Mamy tutaj bohaterkę, która właśnie biega, takie dziwne stwory zabija. Może to nie jest jakoś nic specjalnego, mnie skusiła oczywiście pikselowa grafika, bo ja kupuję wszystkie gierki, które mają pixel arta. Tu jest akurat taki pixel art mocno gore. I co takiego najbardziej skusiło mnie w tym tytule, to jest jeden z bossów, gdzie oglądałem właśnie recenzję, że jeden z bossów po prostu naparza w nas płodem na pępowinie, czyli własnym płodem na pępowinie, kręci jak lasem i napierdziela nas, także kto w ogóle tam w tym studiu deweloperskim wymyślił, że ten pomysł jest ok i ktoś, kto klepnął i powiedział, dobra, robimy to, także ja pierdzielę, jakby się o tym pisiory dowiedziały, <laughs> to by PlayStation zdelegalizowali. Także słuchajcie, no tytuł, tytuł kontrowersyjny, ale myślę, że też ciekawy, także mało jest tych hack and slashy, więc ja z chęcią sobie ten tytuł ogram. Jeżeli chodzi o, o kolekcję. Nie wiem kiedy, pewnie kiedyś trafi do napędu, ale tytuł jak najbardziej e, mi pasuje. Słuchajcie, tak szybko Wam pokażę dwie gry też, które do mnie trafiły, też po tam jakiś e, łączna kwota, coś w granicach czterystu złotych. E, Transformersy, te ogrywałem na PlayStation trójce. E, jest to Cybertron e, Decepticons. E, to jest chyba bezpośrednio ta sama e, część, co na PlayStation trójce, tylko wiadomo w bieda edy- edycji. Ogólnie bardzo fajne, jeżeli ktoś ma, nie ma albo ma, warto ograć te części z, z PlayStation trójki, bo są bardzo fajne. Tam była wojna o Cybertron i upadek Cybertronu. Strzelanki T P P, yy, po prostu przemy do, do przodu, strzelamy Transformersami i mamy chyba dwie kampanie, z tego co pamiętam, ale już dosyć dawno to ogrywałem, więc nie pamiętam. Dru- Sorki. Druga też jest, jest właśnie Transformersy, ale takie bardziej w wydaniu dziecinnym. Z boku, tu widzę, jakimiś samochodami się śmiga, także też obydwie trafiły na D S a, więc gdzieś tam sobie uzupełnię tą kolekcję gierek na D S a. Kolejny bar, może tak, steelbooki Wam pokażę. Doszły do mnie dwa steelbooki. Jeden steelbook to jest z gierki Agent of Mayhem, to jest gierka w klimatach właśnie Saints Rowsów, tu nawet mamy to logo Saints Rowsa. Niestety tutaj gra, coś z grą nie pykło, ona miała słabą prasę, taką, to był taki średniak. Miała bardzo fajne postacie, uniwersalne, takie unikatowe, każda postać miała jakieś swoje umiejętności, tych postaci było bardzo duże, tak jakby miał być to jakiś, nie wiem, hero shooter, ale ostatecznie chyba przeszli, że stwierdzą, że zrobią gierkę singlową. Ta gierka singlowa oczywiście była bardzo nudna, no bo cały czas po prostu polegała tylko i wyłącznie na walce, tam z tego co pamiętam fabuły żadnej nie było.
Ogrywałem blisko premiery, akurat Steelbook bardzo fajnie, bo jest jeszcze w folii, nieuszkodzony, niepodrapany, także bardzo miło. Po trzynaście złotych chyba mnie te steelbooki kosztowały i też udało mi się kupić je od osoby z grupy na Facebooku. Także wielkie dzięki, że za protektor jeszcze. I zapraszam też oczywiście wszystkich, którzy lubią pogadać o grach, wrzucić swoje zdobycze growe, pochwalić się swoją kolekcją, grami na półce, śmiało wbijajcie, chwali posty są mile widziane, nikt was nie, nie zbruzga za to, że się chwalicie tym, co macie pięknego w kolekcji, także zapraszam. I drugie, Tower of Gun, też Steelbook, gierki akurat nie mam, ogrywałem ją na PlayStation trójce w plusie, dodali ją też, znaczy dodali, jest możliwość kupienia wersji na PlayStation cztery, dosyć tanio ta gierka chodzi, trzy dychy chyba na Allegro, jakieś pewnie kupię. Tytuł to jest taki bullet hell w trzy D, widzimy broń, naparzamy. Potem wyszła chyba jakaś tam druga część, ale ona się nazywała jakoś inaczej, gdzie też tworzyliśmy własne bronie, ale to już teraz nie pamiętam dokładnej nazwy. Także dwa nowe steelbooki trafiają do mnie, bardzo fajnie. I gra, na którą od dawna, od dawna polowałem, żeby sobie dorwać ją w wersji właśnie next-genowej. Mam ją w pudełku na PlayStation trójkę. Była dodawana chyba też w plusie w wersji cyfrowej właśnie. A tutaj mamy rozszerzoną właśnie historię. Jest to gierka Kathleen Full, Full Body. Co prawda nie jest to edycja właśnie ze steelbookiem, taka lepsza, ale może kiedyś trafię. Na razie wziąłem tą, zadowolę się tą częścią, byleby ograć tytuł. Gierka to jest takie połączenie visual noveli właśnie z grą logiczną, gdzie wspinamy się po wieży, ściągamy właśnie jakieś tam klocki, ściga nas coś tam, jakieś takie stwory dziwne, jakieś barany chodzą, ale cho- ogólnie chodzi o historię na Playu trójce, tylko żeby może się nie, nie zamotać. Na Playu trójce były tylko chyba dwie kobiety i nasz, nasz ziomek, który gdzieś tam dopuścił się zdrady i potem to się wszystko toczy wokół tego, żeby to ukryć gdzieś tam, taki trójkącik miłosny, a tu mamy czworokącik miłosny, bo wpletli dodatkową bohaterkę, jeszcze jedną dziewczynę właśnie do całej historii. E, także tytuł dosyć mocno intrygujący i poruszający takie tematy w ogóle, które w grach rzadko się zdarzają, e, bo, bo gierka właśnie gdzieś tam o zdradzie, o jakichś tam komplikacjach z tym związanych e, i ogólnie fabularnie gierka może dawać rady, tak mi się wydaje, i z chęcią ogram. E, Sam segment właśnie gry logicznej, gdzie się wspinamy po takiej wieży, zresztą będziecie widzieli to na gameplayu, e, też wygląda całkiem ciekawie, także trochę można ruszyć głową, e, trochę ogarnąć sobie fabułę. E, Także dobry tytuł. E, Słuchajcie, koło tego nie mogłem obejść obojętnie. Gierka na Playa piątkę za czterdzieści pięć złotych, no to nawet jeżeli to jest Far Cry sześć, to biorę w ciemno. Ja się z serią Far Cry tak troszkę pogniewałem, bo, bo cały czas po prostu daje mi to samo, już w piątkę po prostu nie byłem w stanie grać. Odpaliłem, popykałem, popykałem i stwierdziłem, że nie, nie, po prostu szkoda mi czasu na ten tytuł. Trójkę uwielbiam, w czwórkę ograłem, Primala przeszedłem, Ale po prostu już piątka już było po prostu, ta formuła mnie zmęczyła tego tytułu, no bo po prostu no każdy, kto grał w jakąkolwiek Far Cry'a, mniej więcej wie, jak to wygląda, odbijanie obozów, fabuła, jakiś tam antagonista, także tam jest pełen schemat tej gry złożony z takich segmentów, czyli otwarty świat, dużo znajdziek, charakterystyczny przeciwnik, główny bosior, ogólnie dużo broni, tam kustomizacja, no i taka dosyć duża, duża swoboda, odbijanie jakichś tam właśnie tych posterunków, ale no niestety, no jak się robi to w każdej grze to samo, to już nawet fabuła, jeżeli nawet jest dosyć dobra, no to to po prostu nie ogarnia, tym bardziej ta fabuła jest rozwleczona poprzez te zadania poboczne, ale tytuł jak najbardziej jest bardzo fajny, ta gra była dobrze oceniana, to, że ja marudzę, to nie znaczy, że to jest zły tytuł. Dla kogoś, kto powiedzmy mało grał w Far Cry, powiedzmy by pierwszy raz w ten tytuł zagrał, no to przypuszczam, że wsiąknie na długie godziny i będzie pykał w to jak, jak oszalały. Ale dla takiego starego wyjadacza, który grał już w te wszystkie Far Cry, no to jest trochę zmęczenie po prostu formuły y, tytułu. Ale gierkę polecam, no za cztery dychy, ona teraz widzę, że staniała, można ją kupić za sześć siedem dyszek, ale no mówię, cztery dychy to już była w ogóle e, tip-top cena, tym bardziej, że w wersji na Playa piątkę. Gierka ogólnie bardzo ładnie graficznie wygląda, także też na pewno odpalę, e, będę chciał w to zagrać i zobaczę, czy po prostu wciągnie mnie tak jak trójka i nie będę musiał tytułu oderwać, czy po prostu tak jak piątka pogram i stwierdzę, że jednak, no niestety nie ma nic poza tym, żeby mnie e, zatrzymać przy monitorze. Dobra, to sobie położę, skoro tak legło. E, Teraz Wam pokażę jeszcze jeden tytuł, na który od dawna polowałem i też bardzo się cieszę, że wpadł do mojej kolekcji. Słuchajcie, na Playa piątkę kolejna gra. Ona też wyszła na czwórkę, chyba z tego co pamiętam. Sniper Elite pięć. To już jest też seria, która, ale w porównaniu, w odróżnieniu od... To wszystko się sypie. <laughs> Od Far Cry'a. W odróżnieniu od Far Cry'a to właśnie ta seria mnie nie nudzi, tak? Gierka snajperska, gdzie właśnie tym naszym głównym bohaterem mamy za zadanie zabić jakiejś tam wysokiej rangi oficerów niemieckich i przy okazji tam infiltrujemy te, te ich tereny właśnie wroga. Ogólnie każda misja, czy tam większość misji są takie, dzieją się na dużych właśnie obszarach, na dużych mapach, gdzie mamy możliwość albo po prostu cichego skradania się za przeciwnikami, zabijania ich z broni z tłumikiem, z jakiegoś tam noża od tyłu, albo ewentualnie ustawienie się na pozycji snajperskiej, nawalanie do przeciwników z dużych kilometrów. A uwierzcie mi, sadzenie headshota po prostu z kilkunastu kilometrów e, prosto w jajca, chociaż jak w jajca to już nie headshot chyba, nie? To jajco shot. E, jest po prostu mega fenomenalne. Do tego e,
Szkoda, że nie z granatnika.
z granatnika, nie? Z granatnika to tam w komendzie się głównej strzelają.
W pokoju.
<laughs> W pokoju. E, także to nie, takich rzeczy jeszcze nie, nie, innowacji nie wprowadzili tutaj w tej gierce, ale wracając do tematu. E, gierka, gierka jest e, naprawdę bardzo fajna. E, tutaj są też takie fajne elementy, że jeżeli na przykład e, gramy jako snajper, czyli chcemy właśnie zagłuszyć nasz wystrzał z karabinu snajperskiego, to możemy to zrobić w momencie, kiedy na przykład przelatują jakieś samoloty, jakieś działa wystrzeliwują, albo jest jakiś odgłos popsutego silnika, którego my wcześniej popsuliśmy, żeby wrogowie nie wykryli, z której strony strzelamy. Oczywiście są też wrodzy snajperzy, które gdzieś tam możemy wynaleźć po, po prostu od rozbłyskach ich lunety. Oni zresztą tak samo nas y, namierzają. Gierka ogólnie jest drewniana, to jest staroszkolny klimat. Rebellion ogólnie robi takie gierki. Nie jest to może jakiś tam też fenomen graficzny, ale ogólnie mi się cały koncept gry podoba. Jeżeli ktoś nawet nie lubi snajperskiego tytułu, to może sobie grać po prostu strzelając z kałacha, e, ewentualnie w ten sposób, bo są nawet miny, także jest tam, jest tam przewidziane takie walka też na Rambo, ale jest dos-, dosyć dużo trudniejsza niż taka wersja z daleka ze snajperką bezpiecz-, z bezpiecznej pozycji. Także tytuł na pewno będę chciał grać, bo ogrywałem wszystkie łącznie ze spin-offami w postaci Army, Zombie Army Trilogy i, i Zombie Army Dead Wars tej, tej czwórki, także ja uwielbiam po prostu tutaj ten, to strzelanie do, do, do przeciwników i ten head, headshot. Słuchajcie, żeby się nie rozgadywał. Teraz najlepszy tytuł, który długo, długo czekałem, oczywiście od sklepu I T World, od Jerego, link w opisie. Jakby ktoś czegoś szukał, warto do niego uderzyć. I w końcu przyszło mi, słuchajcie, tylko wyciągnę to z, z, tego, z tej folii, bo to przyszło w takim zestawie. To też jest bardzo fajnie, bo jest też w takiej folii ochronnej, ale była też tekturka, żeby to się tam nie odkleiło, nie, nie pogięło. To są oczywiście naklejki z gry River City Girls jeden dwa. I czemu ja się tak ekscytuję, podniecam jak durny, skoro to też wyszło? Wyszło oczywiście, ale wyszła dwójka w pudełku, a tu mam i jedynkę, i dwójkę w pudełku, czyli mam dwie części. I to jest ekskluzyw jakby na rynek japoński, to nawet zresztą piszę for Japan only. Dlatego się cieszę właśnie, bo mam dosyć ciężka też jest ta, ta płytka, także musi tam być coś więcej niż... Może są dwie płyty, nie mam pojęcia, nie odpakowałem tego, ale pewnie będę odpakowywał, jak będę chciał to w to zagrać, bo na pewno będziemy z Agatą chcieli sobie pograć. A dlaczego z Agatą? Bo to jest właśnie chodzony beat'em up w takich klimatach właśnie serii River City. Ci, co może nie kojarzą River City, to powinni kojarzyć, bo to jest seria z Pegasusa, jak ktoś grał Kunio Kuni, gdzieś tam z tego Kunio Kuni wrzucę gameplay, tam była też taka seria właśnie chodzonych bijatyk, piłki nożnej, hokeja, właśnie sygnowanych tym Kunio Kuni. I to była naprawdę bardzo fajna seria, ja ją mi-, miło wspominam. Akurat River City ona się nazywała na zachodzie, dlatego tutaj mamy tą nazwę nie Kunio Kuni, tylko River City. Z tej serii właśnie Kunio Kuni i River City jest jeszcze kilka pozycji na PlayStation cztery, które ja też bardzo chcę sobie dorwać i mieć w kolekcji. Wiadomo, no z tej strony to tak na półce wygląda jak takie krzeczochy, ale gra jest w pełni po, w pełni po właśnie po angielsku, mimo że są krzaki na, na pudełku. I jest jeszcze logo Artwork System, oni bardzo piękne robią e, takie artworkowe e, bijatyki, ale ogólnie oni się w, w takiej właśnie styli-, stylizacji e, lubują i gierka wygląda na taką bardzo ładną, pikselową, kompetentną bijatykę właśnie chodzoną, e, więc tytuł na pewno do grania i jedynka, i dwójka wleci, ale wleci dopiero jak skończę grać Wiedźmiaka, no bo e, C D Projekt, co ja mówię, tak, Redzi zrobili, zrobili mi psikusa, wydali łatkę, chwilę zagrałem, wciągnąłem się i przypuszczam, że dwieście trzysta godzin pęknie mi pierw w Wiedźminie, a dopiero będę ogrywał kolejne tytuły, także to są skurczysyny. E, <laughs> słuchajcie, Nie, tak, zrobią człowiekowi dobrze i jeszcze narzeka. To polska przywara, także że za darmo dostali, jeszcze ponarzekają, że, że a, bo za dobre. E, słuchajcie, co jeszcze z tematów? Jutro będę nagrywał, bo dzisiaj wam puszczę ten film pewnie wieczorem, gdzieś to zmontuję, puszczę, lecę grać w Wiedźmina. Jutro z rana się budzę i robię dla was film z Playa piątki, podsumowanie mojej kolekcji, to jest koniec roku, także powiem wam, ile gier mam na Playa piątkę, co to za tytuły, trochę je omówię, trochę po, o Playu pogadam, takie luźne pierdzielenie o Chopinie. Ale, ale myślę, że się spodoba akurat te vlogi, moje gadanie to takie całkiem dobrze się przyjmuje. I tyle ode mnie. Zostawcie łapkę. Ci, co nie subują, to tam to już ich nie namówię. <laughs> Zapraszam na grupę na Facebooku, to przede wszystkim, bo tam jest bardzo fajna grupa, szybko się rozrosła, spoko ludzie, spoko klimat, nikt nikogo tam nie szeryfuje, tak jak ja zawsze powtarzam, jest pełen luzik, jak ktoś chce wrzucić właśnie, tak jak mówię, swoje zdobycze, swoją, swój gameroom, może wrzucać, to jest mile wskazane są wszystkie posty właśnie związane ze, z kolekcjonowaniem, z graniem i całą otoczką grową. Dobra, koniec pierdzielenia, ja się zabieram za montaż, a Was zapraszam na live'y na, i na
I do oglądania.
i do oglądania i, i już i yo yo!
Yo, yo.